Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie jedną z dwóch nowych klas, a dokładnie chodzi o klasę Brute. Chodzi o tego Bruta z tą Brute Shield, więc ją kupujemy od razu, założymy. I co potrzebujemy? Stauntować stu przeciwników i zablokować osiemset damage'a, żeby go zlevel upować. Okej, dobra, klasa założona, więc chodźmy do gry. Dobra, jesteśmy w grze, mamy tą tarczę. Teraz nie mogę, jak klikłem le- o, jak klikłem lewy, to coś się dzieje. Dobra, dobra. Rozszerzmy ognisko najpierw i chodźmy jakiegoś przeciwnika stauntować. Dobra, rozszerzmy to ognisko, więc pyk, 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 pyk. Dobra, mamy ognisko, dobra, szukamy jakiegoś wilka, mamy tarczę i poka jak to działa. Wilk. To zadziałało, czy... Patrzcie, jak klikłem taunta, to on przestał mnie gonić. On se odchodzi jak tauntuje, więc nie wiem o co chodzi z tą tarczą. No dobra, ile przełożyłem hitów? Trzeci, to chyba był czwarty, piąty, szósty, dobra i na siódmy będę dead, okej. No i kliknijmy se, no i se poszedł, okej, dobra, czyli ten lewy przycisk myszy ma jakiegoś skilla, co powoduje, że oni nie chcą mnie bić. Dobra, wyleczmy się trochę, pozbieram za ten czas trochę rzeczy do ogniska i zaraz zrobimy test bez tej tarczy, na ile hitów mnie uderzy i będę miał ten taki mały paseczek zdrowia. Dobra, mamy full H P, więc wróćmy się do jakiegoś wilka. W ogóle patrzcie na to, że z tą tarczą mogę nawet króliki odpędzać. Tylko chyba akurat wszystkie pozabijałem. Dobra, jest wilk. Patrzcie jak on bije. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, i mam mały pasek, czyli po czterech, a tam wcześniej z tarczą miałem po siedmiu, więc jest różnica trzech hitów na samym wilku. Zaraz zobaczymy jeszcze z niedźwiedziem, bo alfa wilk to też pewnie różnica jednych, dwóch uderzeń, ale niedźwiedź, patrzcie na tego królika. O, użyłem i uciekli, tylko to nie miał być taunt, że ja mam ich przyciągnąć, żeby na mnie ruszyli? Ciekawe, dziwnie to działa, ale w sumie spoko. Jak nas wilk goni, mamy tą tarczę, to możemy razem z nią odpędzić przeciwnika, akurat gdy mamy na przykład mało H P. To jest spoko. Wątpię, żeby na jelenia to działało, ale <laughs> kto wie, może uda się nam przetestować, ale wątpię, wątpię. Dobra, jest wilk, chodź tu. Ta, i poszedł sobie. Dobra, spoko to działa. I on se odchodzi, ale dalej nas potem goni, ale daje nam to czas, żeby uciec. Dobra, rozszerzę to ognisko i idziemy szukać niedźwiedzia. Dobra, ognisko rozwinięte na maksa, idziemy szukać niedźwiedzi. Zobaczymy, jak z tą tarczą sobie poradzimy. No, powiem wam, że pomogła mi przy trzech alfa wilkach, jak szukałem paliwa na ognisko, więc dosyć, dosyć ciekawy itemek. Dobra, nasz cel przed nami, widzę parę niedźwiedzi, więc yy, idziemy do nich po prostu. No i chodźcie, ale może jednego bym wziął, <laughs> a nie tyle, ile ich tam jest. Dobra, tu jest jeden, chodź tu. Jeden hit, drugi, trzeci, Czwarty, dobra, za piątym umrę. O, nie, dobra, żyję, pięć, to na sześć hitów jestem. Dobra, dobra, ale ja mam totalne zero H P, zostaw mnie. Jak mnie coś przez przypadek ugryzie, to nie będzie mi zbyt miło. Ale dobra, na sześć uderzeń od niedźwiedzia jestem z tą tarczą. Jeszcze nie sprawdziłem, czy mogę go odepchnąć, bo on tak nawala ostro. Ale chodźmy się wyleczyć i wracamy do tego niedźwiedzia po prostu. No jakby mi się teraz taki jeleń zrespił, to nie byłoby <laughs> zbyt fajnie. Dobra, mamy naszego niedźwiedzia i teraz spróbujemy go najpierw odepchnąć. Dobra, działa na niego. Ile uderzeń wystarczy? Raz, dwa i chyba zginę. Trzy, dobra, na cztery, czyli znowu mamy dwa uderzenia różnicy, czyli chyba za każdym razem będą dwa uderzenia różnicy. Przy wilku, przy alfa wilku, przy niedźwiedziu chyba to samo. Ale jeszcze wpadł mi jeden test do głowy. No dobra, ten wilk mnie... Dobra, ten niedźwiedź przestał mnie gonić. Już myślałem, że będzie mnie do ogniska gonił. I skoro mamy biom wulkaniczny, jest tam pewien osobnik, z którego się zawsze śmieję, czyli czerwony strawberry elefant, tak go nazywam. No i zobaczmy, czy go będziemy mogli odepchnąć naszą tarczą. Dobra, dużo H P nie potrzebuję, bo jak zginę, to i tak mi to nie robi różnicy, więc chodźmy do naszego strawberry elefanta. Mam nadzieję, że chociaż będzie na tej mapce. Skorpiony testowałem, to odpycha, tak samo jak wilki, niedźwiedzi, alfa wilki i króliki. Ale czy będzie odpychać też truskawkowego słonia? No zobaczymy, zobaczymy. Na razie tu go nie widzę nigdzie. Jest, jest truskawkowy słoń i parę kultystów, ale mi zależy na truskawkowym słoniu. Dobra, jak mnie tam będą gonić, dobra, gonią mnie, ale truskawkowego słonia muszę uderzyć. Dobra, chodź słoniku. Działa, dobra, czyli to działa na wszystkich. Słonik sobie odszedł i ma mnie gdzieś. Dobra, tarcza O P jednak. Ostatnio narzekałem, że ta klasa może być słaba, bo kosztuje mało gemów, ale na pierwszym levelu potrafi sprawić, że jak coś nas goni, to klikamy lewy przycisk myszy i oni się sobie idą i oni sobie idą w drugą stronę i wywalone mają po prostu, a my możemy dalej uciekać. No dobra, ale ja tam wracam, skoro mam tarczę. O, chodź panie wilku. Ile z tarczą uderzeń jeszcze potrzebujesz, żeby mnie zabić? Raz, odrzucam cię. Wracasz dwa, trzy, cztery, o Jezu, pięć. <laughs> Dobra, jeszcze sobie odszedł. Dobra, gryź mnie, sześć. No to nawet sześć, siedem uderzeń potrzeba. No ale to było na tyle. Elo, elo.